Czasy Chruszczowa to również czasy końca socrealizmu. To czasy, kiedy rozkwita niekrępowana takim gorsetem ideologicznym literatura, muzyka, sztuki plastyczne. Ale te swobody artystyczne miały jednak swoje granice. Wspominałem już wcześniej o połajankach, jakie wygłaszał Chruszczow pod adresem niektórych literatów. Ale taką historią, która wstrząsnęła Związkiem Sowieckim, była historia wybitnego rosyjskiego pisarza i poety Borysa Pasternaka. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku Pasternak napisał swoją najsłynniejszą powieść, Doktor Żywago. Książkę o losach rosyjskiej inteligencji i o rewolucji w Rosji. Latem tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku książkę wysłał do kilku redakcji moskiewskich pism i wydawnictw, a jeden egzemplarz wysłał do włoskiego wydawcy o prokomunistycznych sympatiach, Feltrinellego. W Związku Sowieckim zapadła decyzja, aby książki nie drukować, natomiast Doktor Żywago ukazał się w listopadzie tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego roku we Włoszech. Błyskawicznie stał się światowym bestsellerem. Książkę przetłumaczono na dwadzieścia cztery języki, a jej autor w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku otrzymał literacką Nagrodę Nobla. Przeciwko autorowi, który ośmielił się wydrukować książkę na Zachodzie, rozpętała się straszliwa kampania propagandowa. Uczestniczący w niej ludzie nie znali książki, jak to zwykle w takich akcjach propagandowych bywa. Na czoło wysuwali się literaci trzeciorzędni i czwartorzędni, którzy mogli marzyć o takim talencie, jaki miał Borys Pasternak. I tak między innymi studenci demonstrowali z hasłami, cytat, Judaszu, precz ze Związku Sowieckiego. Mieli również karykaturę Pasternaka, który wyciąga zakrzywione palce do worka z dolarami. Sekretarz Komsomołu Władimir Semiczastny, występując przed czternastotysięcznym audytorium na stadionie na Łużnikach, obrzucił Pasternaka ordynarnymi wyzwiskami i zażądał wygnania go za granicę. Przysłuchiwał się temu sam Nikita Chruszczow. Michał Heller i Aleksander Niekricz relacjonują. dwudziestego siódmego października pisarze zebrali się, by napiętnować Pasternaka. Zebraniu przewodniczył i nadawał mu ton Smirnow, znany sowieckim czytelnikom autor Twierdzy Brzeskiej. Literaci zachowali się wyjątkowo nikczemnie. Zaapelowali do rządu o pozbawienie Pasternaka obywatelstwa. Zaszczuty Pasternak, bojąc się banicji, zrzekł się Nagrody Nobla, a następnie napisał list do Chruszczowa, w którym prosił: by go nie wydalano z kraju. W końcu Pasternak został zmuszony do samokrytyki. Prawda opublikowała jego list, którym kajał się za napisanie książki. Znalazło się tam między innymi takie sformułowanie. A zatem wynika, jakobym podtrzymywał w powieści następujące fałszywe tezy. Utrzymuję ponoć, że każda rewolucja jest zjawiskiem historycznie bezprawnym, że przykładem takiego bezprawia jest rewolucja październikowa, że przyniosła ona Rosji nieszczęścia i doprowadziła do zagłady rosyjskiej rdzennej inteligencji. Pasternak określił tą tezę jako fałszywą, ale tak naprawdę inteligentny czytelnik czytający ten list mógł wywnioskować, że właśnie pod tą tezą Pasternak się podpisuje. To tragiczne doświadczenie, które stało się jego udziałem, Borys Pasternak zamknął w ramy wiersza. Cytuję we fragmentach. Zwierz zaszczuty, osaczony, mam przed sobą gładką ścianę. Za plecami zgiełk pogoni, już się stąd nie wydostanę. Jakaż wina, zbrodnia jaka, ściąga na mnie anatemy. Świat zmusiłem, by zapłakał nad urodą mojej ziemi. Pasternak nie został wydalony ze Związku Sowieckiego. Zmarł trzydziestego maja tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Ale mimo tego przerażającego widowiska, coś się zaczęło w Związku Sowieckim ważnego zmieniać. Powszechnie potępiano Borysa Pasternaka, ale byli tacy ludzie, którzy pisali do niego listy i deklarowali poparcie dla pisarza. Ale byli tacy pisarze, którzy później poszli w jego ślady. Oto bowiem pojawili się pisarze, którzy zaczęli drukować swoje utwory w Europie Zachodniej. Na przykład Walerii Tarsis, który w wydawanych za granicą utworach krytykował i ośmieszał sowiecką rzeczywistość. Na przykład Pałata numer siedem. Czy młody poeta Jewgenij Jewtuszenko, który opublikował swoją autobiografię we francuskim tygodniku La Express. Drodzy widzowie i słuchacze, polecam Państwa uwadze moje konto na portalu X, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Omawiam na nim wydarzenia dnia oraz publikuję artykuły w ramach cyklu Bohater Tygodnia. Znajdziecie mnie Państwo również na Facebooku użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem oraz na portalu Patronite użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.